Prosił prezydent, prosił marszałek, prosili kolejno posłowie. Efektu nie było. Dopiero bezpośrednia interwencja wicepremiera i ministra gospodarki Janusza Piechocińskiego przyniosła tak oczekiwany przez nasz region efekt. Szczecin zostanie włączony do specjalnych stref ekonomicznych, które działać będą na preferencyjnych zasadach do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Dla naszego miasta to bardzo dobra wiadomość, szczególnie że inwestorzy będą działać wokół branży stoczniowej.
Działanie, które no, wchodzi w pewną przestrzeń, bo przypomnę, że obie inwestycje, zarówno ta na Gryfii, jak i ta Telejardu, to są inwestycje około stoczniowe, możemy powiedzieć, dlatego że specyfika działalności będzie bardzo pokrewna. Mówimy o konstrukcjach stalowych, o wielkogabarytowych, mówimy o fundamentach do wiatraków morskich.
dwa tysiące tyle miejsc pracy docelowo przyniosą ze sobą inwestorzy, ale badania pokazują, że jedno miejsce w strefie tworzy także jedną piątą miejsca poza strefą. Jest to więc szansa na to, że poziom bezrobocia w Szczecinie spadnie. Cieszy to tym bardziej, że będą to miejsca pracy w przemyśle.
Są to inwestycje, co bardzo ważne, technologiczne, nowoczesne, a więc takie, które wychodzą naprzeciw zapotrzebowania rynku. Setki miejsc pracy, to jest to, czego potrzebujemy. Bezrobocie w Szczecinie niestety oscyluje wokół dziesięć procent, to jest co najmniej o połowę za dużo. Więc dla nas sytuacja normalna to jest cztery do pięciu procent bezrobocia.
Brak decyzji w sprawie stref kosztowałby nas utracenie dwóch inwestorów, K S O, które będzie budować części do elektrowni wiatrowych na terenie Stoczni Gryfia, oraz Telejardu, który będzie inwestować na Skolwinie. Prezydent Piotr Krzystek zapewnia, że decyzja została podjęta na czas i inwestorzy będą kontynuowali swoje prace w naszym mieście.
Sygnały są bardzo poważne, bo to choćby decyzje o zakupieniu nieruchomości, które zostały już podjęte w przypadku stoczni. Zresztą strefa też kupiła teren pod Telejard, a więc pierwszy krok został wykonany, więc w tej chwili tak naprawdę trzeba czekać tylko na realizację fizyczną budowy. Wiemy, że projekty, przygotowanie projektów trwa. Za chwilę będziemy mogli ruszyć tutaj już z budową mostu na Gryfie, który też jest wsparty. No jeszcze została kwestia linii energetycznych, które mam nadzieję, że zostaną rozwiązane.
Minister Janusz Piechociński zapowiedział, że ten problem również zostanie rozwiązany prawdopodobnie na przełomie września i października.